Widzew Łódź podejmie ekipę Texomo Eurobus Przemyśl. To zestawienie gospodarzy Widzewa Łódź: 77 w bramce Kamil Izbiański, 8 Adrian Ramirez, 20 Gracjan Milczarek, 23 Filip Waktor i z numerem 27 Kamil Kucharski. Zestawienie gości Texom Eurobus Przemyśl: Guilherme Gomes 19 między słupkami, 4 to Leo Santana, 10 Mateusz Wanat, 13 Jarosław Lebid i z numerem 79 Bruninho. Drużyny z Przemyśla, obok chociażby Bruninho, którego tutaj za moment będą pewnie szukać goście. Widzimy pierwsze uderzenie drużyny z Przemyśla, teraz uderzenie kolejne. Bruninho rusza środkiem, odważnie Bruninho rozegrał szeroko, jest Leo Santana, nawija rywala, jeszcze bronią się łodzianie, Santana, Lebid, Santana, Santana i jest 1-0 za linii bramkowej. Wybijał już tę piłkę Kamil Izbiański, blisko były skuteczne interwencje, ale nie zdołał uratować swojej drużyny przed stratą pierwszego gola. Ruszył teraz Szwed środkiem, dobrze wygląda ta akcja. Starał się pocierać Kamil Kucharski, teraz odebrana ta piłka, jest szansa, Filip Waktor mocno. Teraz dobra akcja Widzewa, no i Gomes znów zmuszony do wysiłku. Oj, teraz znów Lebid do Bruninho, Bruninho, Horizanko, będzie szansa na drugiego gola, wybija jednak z linii bramkowej Fabio. Vitinho, Zanko znów będą szukać opcji po tym zagraniu przez Lebida, ten jednak wybiera Bruninho, ależ huknął obramowanie bramki. Leo Santana, Santana starał się minąć Izbiańskiego. Lele, Santana, powoli trzeba to konstruować, Wanat. Wanat, oj, strata teraz piłki, będzie szansa dla Widzewa. Waktor, Izbiański, dłuższą piłką Izbiański, no to było groźne. Adrian Ramirez, Ramirez czaruje, szuka pomysłu, jak rozwiązać tę akcję. Podanie, jest strzał! Ortiz znów tę piłkę pod stopą przeciąga, sekundy lecą, a Goście z Przemyśla no tutaj nie dają się rozmontować. Kucharski. Teraz się przedarł Kucharski, będzie szansa. Ortíz! Jefferson Ortíz i dopięli swego Widzewiacy. Mamy 1-1. Świetne tutaj przyspieszenie Kucharskiego, który się przedarł. Przytomnie wystawił do Jeffersona Ortiza i jest wyrównanie. Po strzelonym golu to też wiele mówi o dzisiejszej motywacji, o dzisiejszym takim pozytywnym nakręceniu zawodników Widzewa. Kucharski czeka na podanie Waktor, doczekał się Filip Waktor. Jeszcze teraz znów szukają Kucharskiego, ale przeczytał to Bruninho. Bruninho i świetnie Izbiański, ależ teraz wyśmienita parada. Ale już możemy wznawiać grę. Leo Santana. Lebid urywał się Santana, ale podania się nie doczekał, przecięte. Teraz świetnie Ortíz, Milczarek. Trzeba znów od własnej połowy tę akcję konstruować. Czy teraz znajdą sposób na Widzewiaków? Leo Santana wystawił Nazary, świetnie nogą Izbiański, dobra interwencja. Lebid, próbują przepchnąć tę piłkę zawodnicy Texomu Eurobus. Czy dopnął swego? Jest gol! Jarosław Lebid, 2-1 dla Texomu Eurobus. No, przybił piątkę tutaj z kibicami z Przemyśla, którzy w Łodzi wspierają swoich ulubieńców. Tak siłą woli wepchnięta ta piłka do siatki. Kucharski. 3 minuty 38 sekund gry nam pozostało. Ramirez. Szybczyński ostry kąt nie trafi. Widzimy strzały celne 16-12, niecelne 11-8, a więc dzisiaj aktywniejszy, jeśli chodzi o liczby, jeśli chodzi o statystyki w ofensywie. Widzew Bruninho, będzie szansa De Agostini, wyłożenie jest 3-1. Mateusz Wanat, a więc kapitan drużyny z Przemyśla podwyższa prowadzenie, no i sprawia, że już prawie na pewno 3 punkty pojadą do Przemyśla. Kucharski sam broni, świetnie bramkarz, jeszcze poprawka. Gomes naprawdę doskonale. Widzew oczywiście walczy do samego końca, ale no tutaj dwóch bramek nie będą w stanie już odrobić. Kucharski, jeszcze jedna akcja, jeszcze Medoń ponad poprzeczką. Guilherme Gomes zaczyna szybko, Leo Santana mknie pod bramkę, jest szansa na czwartego gola, tak też się dzieje praktycznie, no nawet nie praktycznie, a z końcową syreną strzelona ta bramka Leo Santana do Lebida, ale chyba gol już po końcowej syrenie nie zostanie uznany, to sugerowali widzewiacy. Teraz Jarosław Lebid niepocieszony. 3 punkty jadą do Przemyśla, Łodzianie zawiesili wysoko poprzeczkę faworytom z Przemyśla, ale ostatecznie nie byli w stanie tutaj sprawić niespodzianki.